Mam na imię Natalia i na początek może byście się przedstawiły. Daria?
Daria
E, Ania.
Daria, skąd jesteś?
z Nadmy
A ile masz lat?
32.
I który raz jesteś w Brańszczyku?
Dla mnie pierwszy.
Okej, dla ciebie pierwszy. Ania?
E, mam na imię Ania, mam 42 lata, pochodzę z Radomia i tam żyję, tam pracuję.
Okej.
Drugi raz na drabinie.
Okej. A jak to się stało, że się znalazłyście na drabinie? Może Ania najpierw.
A mnie dużo pokazuje Pan Bóg w internecie. Jestem internetowa i on czasem pokazuje jakąś reklamę, jaką, jakieś hasło.
Mhm.
E, I przewinęło się też hasło Drabina Jakubowa rok temu. E, rok jeszcze wcześniej znajoma mi wspomniała, że szuka wolontariusza, który się nią zaopiekuje i tak zaczęło to kiełkować.
Mhm.
E, przyjechałam w zeszłym roku i tak się zastanawiałam, po co, mm, po co ja miałam się tu znaleźć, tak? Biorę urlop, przyjeżdżam tak naprawdę na, do kolejnej niejako pracy. E, I, I właściwie to Bóg mi pokazał wiele miłości, wiele takiej bezinteresowności, ale i tego, żebym nauczyła się prosić o pomoc. I, i w, w zeszłym roku się e, dlatego znalazłam.
Mhm.
I postanowiłam wrócić, bo to jest miejsce, gdzie naprawdę widać działanie i Boga, i Ducha Świętego, i, i widać miłość w tych, którzy tak naprawdę potrzebują bardzo naszej miłości.
Mhm. A ty, Daria, jak tutaj się znalazłaś? Skąd wiesz o drabinie Jakubowej?
Od mojej koleżanki. Ona mi powiedziała, są takie spotkanie.
Aha.
Zaprosiła mnie na spotkanie.
A gdzie to było?
Mm, przyjechała do mnie do domu.
Aha.
Kolegujemy się bardzo długo od szkoły.
Aha.
Już nie wiem, 20 lat.
Wow.
Ona mi to powiedziała, przyszłam, mi się spodobało.
Mhm.
Ona mi powiedziała, dobra, y, powiedziała, są tu rekolekcje, przyjechałam tutaj. O, ona nie mogła.
Mhm.
W tym roku namawia mnie na I za rok. No i jeszcze jeden turnus na pierwszy.
I chciałabyś przyjechać za rok?
A może, no, a dlaczego nie?
<laughs> Haha, dlaczego nie? No właśnie.
Fajne to jest.
Tak?
Lubię księdza Krzysztofa, księdza Łukasza. W początku prowadził ksiądz Łukasz, później się zmienił ksiądz Krzysztof.
Okej. Aha. Czyli w Wołominie tam chodzisz, tak?
Tak.
Do duszpasterstwa.
U. Mhm, to tak y, Ola mnie powiedziała na spotkanie. Przyszłam, spodobało mi się. Mam bardzo dobry kontakt z nimi wszystkimi.
Okej. Super. A jaki masz kontakt z Anią?
Bardzo dobry, polubiłam ją. Pierwszego dnia. I Ja to szybko znajomości zawieram. Nie mam zbytnio takiego problemu.
To fajnie. No widzę, że jesteś taka rozmowna, otwarta. A co ci się najbardziej tutaj podoba?
Cicho, spokój.
Aha.
A ja lubię tak.
Mhm.
Las, woda, spokojne. U mnie tak nie, nie, u mnie tak nie jest.
Okej.
Trochę głośniej.
Okej. W mieście mieszkasz?
Nie na wsi.
Aha, okej.
Jezu, no, na wsi też jest głośno czasem.
Okej, no zgadza się. A z kim mieszkasz?
Z rodzicami i psami.
Aha. O, macie wiele psów?
Trzy.
Wow. Super. A tobie, Ania, co się najbardziej podoba tutaj na drabinie?
Mm. Pięknie wyglądają wschody słońca nad Bugiem. A, tak, i to jest ta cisza, spokój, ale i to, że mm, no właśnie jest i Bóg, i wypoczynek, i pomoc innym. I to jest takie połączenie e, właściwie wszystkiego tego, czym żyję. E, można wyjechać na urlop i po prostu posiedzieć sobie nad basenem, no i po prostu się posiedzi. A tu, kurczę, to jest taki szczególny czas. Tu, tak jak powiedziałam, widać to działanie Boga i te rekolekcje, one są nie tylko dla osób, które mają jakieś dysfunkcje, ale tak naprawdę my, niby pełnosprawni, e, możemy odkryć, jak mocno mamy dysfunkcje same w sobie, właśnie słuchając tych rekolekcji.
Hmm.
Także co mi się podoba? No podoba mi się ogólnie atmosfera.
Mhm.
Także każdy jest ważny tutaj tak naprawdę.
Mhm. Daria, a ty czujesz się kochana?
Tak.
Tak? A kto cię najbardziej kocha na świecie?
Rodzice.
Tak?
No.
A myślisz, że tutaj w drabinie też y, cię kochają?
Myślę tak.
Tak?
Nie, nie jestem pewna.
Nie, nie jestem przekonana, tak?
Okej. Jeszcze nie wiesz do końca.
Nie wiem, podoba mi się.
Okej. A ty, Ania, czujesz się kochana?
Mm, czuję tu bardzo dużo takiej miłości i takiego ciepła. To jest takie ładowanie baterii po prostu na y, niemalże cały rok, e, gdzie pracuję, gdzie no, są i trudne sytuacje, e, i czasem wracam myślami, że taka, że jest miejsce, gdzie człowiek potrafi dostrzec człowieka.
Mhm.
Zgodzę się z tobą, Ania.
Fajnie. A Daria, powiedz mi, e, czy ty jesteś generalnie szczęśliwa raczej?
No tak.
A co byś powiedziała osobie, która jest nieszczęśliwa?
Smutna.
No, jakbyś chciała coś powiedzieć takiej smutnej osobie.
Czasami mm, jestem smutna, zależy. Czasem mnie coś nachodzi, a później mi to przychodzi.
Mhm.
Raz jest lżej, raz jest trudniej, bo popatrzy się na Anię, mnie <laughs> przy, przychodzi, to ona mnie tyle daje radości.
Naprawdę? Ale słodko.
Tak, to jest pierwszy raz e, taką osobą od początku, co ja przyszłam, poznałam, ona taka ciepła jest, kochana.
O wow.
Po prostu nie wiedziałam, co są jeszcze takie ludzie kochane, dobre.
Wow.
I się bardzo z nią dobrze dogadujesz.
Wow.
Będę Anię pamiętać do końca życia, nie zapomnę. No nie.
Wow. Wow, ale miło.
No i się rozklejam.
Daria, ale powiedziałaś pięknie teraz.
Jeszcze zdjęcie z- zrobię z nią na pamiątkę.
No i chyba weźmiesz numer, co?
Mam dla, mam dla, jest, mam numer Ani.
I co, będziesz do niej dzwonić, co?
No, nie będę tak e, raz do gonów zadzwoniła, nie będę tak przymu- przynudzać jej. Powiem, że...
Jak nie zadzwonisz, Daria, to ja zadzwonię.
Nie, po prostu, kiedy ją zobaczyłam pierwszy raz, od razu e, polubiłam ją, nie wiem.
A.
To taki instynkt był, polubiłam ją od razu.
Wow.
W ogóle to
Wow.
W początku śmiała nie byłam do niej, później na drugi dzień już pewnie się byłam do niej.
Daria bardzo... Tak, y, bardzo fajnie też zostałyśmy dobrane, bo Daria bardzo lubi spacerować i ja też jestem z tych chodzących i zawsze po
O.
Lubię.
obiedzie spacer. Jak jest chwila między Eucharystią a, a rekolekcjami, spacer.
Mhm.
Także tutaj tak.
Ja lubię chodzić dużo.
O, no to naprawdę super.
Taka nasza wspólna.
Fajnie.
Ja lubię siedzieć w miejscu jednym.
Fajnie.
Lubię chodzić.
A Ania, jaka, y, nie, w sumie już mówiłaś, jaka była twoja motywacja, żeby tu przyjechać. A co byś powiedziała y, jakiejś osobie, która na przykład się waha i nie wie, czy przyjechać na wolontariat, czy może to nie jest dla niej?
Na ten wolontariat, tak?
Tak, tutaj do Brańszczyka, no.
E, co bym mogła jej powiedzieć? Że łatwo nie będzie, ale miłość nigdy nie jest łatwa. Ale pamiętaj, że Bóg Cię kocha, a tych, których tam spotkasz, Bóg szczególnie umiłował.
Hmm.
Tak, Daria?
No, tak.
Bóg Cię kocha.
Miłość nie jest lekka.
Wow. Jesteście kochane dziewczyny.
Dzięki.
Naprawdę. Y, Bardzo podoba mi się ta wasza przyjaźń.
Ciebie też polubiłam. Pierwszy raz zobaczyłam cię.
O, bardzo dziękuję, Daria. Chętnie się z tobą wymienię numerami. Możemy się czasem zdzwaniać.
Ech, Z War- w Warszawie cię widziałam, szłaś sobie.
A, naprawdę.
Mijałam, może do, do tego może kojarzę cię.
O, możliwe, możliwe. Ja wie, mieszkam tam.
Znana, e, znana twarz.
Ha, znana twarz, no super. Chcecie coś jeszcze powiedzieć dziewczyny, dodać?
Ładny uśmiech, nie?
No.
No.
O, dziękuję bardzo dziewczyny.
No.
Macie jeszcze coś do przekazania, jakąś wiadomość do naszych widzów?
A, to naszych widzów. Drabina Jakubowa to jest to, co, co jest sensem życia.
Mhm.
Wakacyjnego i nie tylko. E, no i dzięki, bo dzięki Tobie e, no, dowiedziałam się, że Daria tak naprawdę mnie lubi.
O, bardzo mi miło. Dziękuję Wam dziewczyny, przytulmy się, chodźcie. O.
Musimy zdjęcie sobie zrobić.
Musimy sobie zrobić, oczywiście.